Ten mężczyzna bardzo ostrożnie wyjął ogórki ze swojej kanapki, ponieważ miał na nie silną alergię. Jednak gdy tylko skończył jeść, został wezwany przez nagły telefon. Oficer Wilwa weszła do pokoju i przez pomyłkę upuściła kanapkę na ziemię. Aby ukryć swój błąd, postanowiła kupić nową kanapkę, ale w sklepie ta sama kanapka była już wyprzedana. Wtedy jej wzrok padł na kanapkę należącą do kogoś innego, leżącą na pobliskim stole i zdecydowała się ją pożyczyć. Mężczyzna, do którego należała kanapka, był całkowicie zdezorientowany. Następnie Wilwa odłożyła tę samą kanapkę, w której był ogórek, z powrotem na to samo miejsce. Gdy Edward wrócił i bez zastanowienia wziął duży kęs, natychmiast poczuł, że coś jest nie tak. Mimo wielokrotnego płukania ust, alergia zadziałała w idealnym momencie i jego twarz pokryła się ciemnoczerwonymi wysypkami. Początkowo Edward pomyślał, że pożyczy podkład od koleżanki z pracy, aby to ukryć. Jednak ona poradziła mu, aby wziął lek na alergię. Wilwa wszystko to zobaczyła i zrozumiała, że alergia Edwarda była spowodowana kanapką. Czując się bardzo winna, Wilwa postanowiła przygotować dla niego specjalne lekarstwo według starego domowego przepisu. Ta mieszanka zawierała krem przeciwsłoneczny, aloes, zioła oraz oczywiście kojące